Czego świadkiem były wasze dzieci w domu?
O Boże.
Opowiedz.
O Boże, no mojego cierpienia. Pole wiecznej bitwy. W zasadzie bitwa trwała, ja wiem, no. No nie wiem, kilkanaście lat. No ja byłam po prostu stłamszona przez męża. Natomiast moja młodsza córka, znaczy ja nie dzielę, dobra. Moje córki były przy mnie. One były.
I one chciały takiego domu?
Ja mogłam do nich się wypłakać.
No ale właśnie powiedziałaś, że twoje córki przy tobie były i ty mogłaś im się wypłakać.
Nie.
Ty jesteś ich mamą. Twoje córki nie są od tego, żeby im się wypłakać.
Co ja mogłam zrobić jako matka, to mogłam się poświęcić.
Moment, moment. Dziewczyny, przepraszam was, że wejdę w słowo.
I ja to zrobiłam.
Ale po co? Po co się poświęcać?
Ja teraz wejdę w słowo.
Macierzyństwo.
Zapytałaś właśnie, odpowiem ci na to pytanie.
Po to, żeby to domknąć, wiesz?
Dlaczego, po co? Widzisz, może jest przykładem tego, że nie stać ją było na to, żeby wyjść.
Domknąć do końca.
Nie stać ją było, żeby się utrzymać.
Ale słuchaj,
Rozumiesz? Nie, nie, nie. Pozwól mi skończyć.
ja odeszłam z trójką dzieci. Bez niczego.
Zawsze są takie obawy, wiesz,
No i co zrobiłaś?
Bez niczego.
Poszłaś na ulicę?
Dominika, zawsze są takie obawy, tak naprawdę
Powiedz mi.
Nie, nie poszłam na ulicę.
u kobiety.
Ja też nie pochodzę z bogatej rodziny, wręcz przeciwnie.
To powiedz, co zrobiłaś.
Ale nie okłamujmy się, że tych obaw nie ma.
Zabrałam...
U kobiety zawsze są te obawy, że ja
Oczywiście, że są.
Ten lęk o finanse,
sobie nie...
Oczywiście,
no to jest
Tak,
że są.
Oczywiście.
zrozumiałe, oczywiście.
zawsze, zawsze.
Słuchajcie, ja z pułapu życia takiego <laughs> przeszłam na taki.
Ja też przeszłam na taki pułap.
Ale nie odpowiedz mi na proste pytanie.
No nie wiem, czy taki, ale na prosto.
Zabrałaś dzieci, trójkę dzieci i gdzie poszłaś?
Zabrałam dzieci. Tak, 2 tygodnie przemieszkałam u przyjaciółki, w międzyczasie znalazłam pracę, wynajęłam mieszkanie i tak żyłam. I mówię, żyłam na o wiele niższym pułapie, ale moje dzieci były bezpieczne, moje dzieci były szczęśliwe.
A mają kontakt z ojcem, tak?
Tak, mają kontakt z ojcem.
A dobrze się z tym czują, że są, no nie to, że przerzucane, ale że funkcjonują tu i tu, naprawdę?
Tak, świetnie, tak.
Nie wkurza, nie czują się z tym źle?
Lepiej mieć dwa szczęśliwe domy niż jeden po prostu przemocowy, nieszczęśliwy.
Nie, ale dlaczego miałyby się czuć źle? Znaczy, my się trzymamy takiego strasznie głupiego, przepraszam, konceptu, że rodzina to jest mama, tata w jednym domu i szczęśliwe dzieci.
No można tak powiedzieć.
I słuchajcie, gdyby tak to wyglądało, szapoba, niech tak będzie. Ale twój dom nie był szczęśliwy.
Ale ja chciałam to zrobić. Nie był, ale ja chciałam to zrobić, żeby one miały...
Ale to jest to, co powiedziała Agata, to jest twoja fantazja.
Ale do tanga trzeba dwojga, wiesz.
Ty wymyśliłaś sobie taką rodzinę, ale ty jej nie masz.
A wiesz, coś jeszcze powiem, że córki nie mówiły mi to, zrób coś z tym kiedyś tam, tylko w zasadzie może tak rok temu. Nie wiem dlaczego.
Ale czego ty oczekiwałaś? Że przyjdą do ciebie twoje dzieci, dzieci, nieważne ile mają lat, i powiedzą, mamo, odejdź od taty?
Mhm. Mm.